Cześć drogie wodniki, przychodzę do Was z Waszym czytaniem miesięcznym relacyjnym. Moi drodzy, rozkład jest inny niż zazwyczaj, więc dajcie znać w komentarzach, jak czujecie i czy ten rozkład jest dla Was lepszy i przynosi Wam więcej informacji. Zauważyłam po Waszych komentarzach, że przede wszystkim zależy Wam na czytaniach, które są bardziej predykcyjne niż pokazujące dynamikę Waszego związku i Waszej relacji, stąd ta zmiana. Ale też będę wdzięczna za sygnał z Waszej strony, że, że to jest ok i że te czytania Wam odpowiadają. Moi drodzy, e, przypominam, czytanie jest ogólne, nie będzie rezonowało ze wszystkimi. Pamiętajcie o sprawdzaniu ascendentów, pamiętajcie też o sprawdzaniu znaku swojego partnera, swojej osoby, e, bo tam też mogą być dla Was istotne wskazówki. E, pamiętajcie proszę, że czas jest względny, e, więc niektóre rzeczy dzieją się teraz, e, u niektórych z Was, e, u innej grupy będą się dziać, no nie wiem, w połowie października, u niektórych nawet wyjdą pewne kwestie, o których dziś mówimy, po koniec października, także miejcie to na uwadze, że ten czas się przesuwa. A jeśli chodzi o wynik, to, że zamykamy czytanie jakimś potencjalnym wynikiem w październiku, nie oznacza, że ten wynik wybrzmi w październiku. On może się przesunąć jeszcze spokojnie nawet na listopad albo na dalszą przyszłość, więc w czytaniach ogólnych aż tak nie możemy zamknąć czytań w ramach czasowych, bo to jest za duża grupa ludzi, także za dużo się tutaj wydarza w bardzo różnym czasie i to jest całkiem normalne i miejcie też to na uwadze. Kolejna sprawa, czytanie jest relacyjne, ale jest również dla singli, które gdzieś tam mają w głowie swoją osobę. To, że ja mówię o relacji, to nie znaczy, że mówię tylko o relacji faktycznej, czyli nie wiem, związek, relacja formalna, małżeństwo i tak dalej. Bardzo często w kartach też wychodzą relacje po prostu takie, które Wy macie zwyczajnie między ludźmi, jako na przykład cichy wielbiciel, wielbicielka, przyjaciele, którzy gdzieś tam nie do końca chcą się przyznać do swoich uczuć, albo po prostu osoba, z którą jesteście bez kontaktu, gdzieś tam macie z tyłu głowy. To, to też absolutnie wszystko w ramach relacji, pojęcia relacji wybrzmiewa. Czasami mówię o energiach męskich i żeńskich. Pamiętajcie, że płeć w tarocie tak naprawdę nie występuje. Każdy z nas ma energię żeńską i męską w sobie, więc nie kierujcie się tutaj płcią, kierujcie się bardziej informacją, jak ta energia funkcjonuje, co ona przynosi, co ona wnosi i daje. I w ten sposób będziecie mogli zidentyfikować, kogo to dotyczy, czy Was, czy Waszego partnera. Dobrze, moi drodzy, to przechodzimy już do Waszego czytania. Sprawdzamy najpierw kartę wyroczni, czyli ogólną energię na październik dla Was.
A, ja wyciągnęłam tą i mamy nowa miłość. A, jest bezpiecznie dla Ciebie, żeby kochać. Ja zostawię dwie, skoro już ta jedna wypadła. Czyli jest bezpiecznie dla Ciebie, żeby kochać i mamy nową miłość. No dobrze. Będziemy patrzeć, co dalej. Co jeszcze Wam karty wodniki podpowiedzą odnośnie Waszej relacji? Mamy e, życzenie, życzenie, spełnienie życzeń, spełnienie marzeń e, wszelakich. E, także mm, no, ciekawie tu się u Was zapowiada. Może jakiś nowy rozdział, może kompletnie jakaś nowa miłość. Em, zaraz będziemy patrzeć. Może coś zamykacie i coś otwieracie. E, sprawdźmy, jakie atrybuty archetypów wnosicie do relacji. Najpierw sprawdzimy Was, potem Waszą osobę. Czyli wodniki, jaką energię Wy z energii ar- archetypów wnosicie do relacji w październiku? Och, mamy, e, o Boże, wojownika, to chciałam powiedzieć. E, I mamy ten jasny atrybut, e, siła, dyscyplina, umiejętności e, i takie ukierunkowanie swojej woli, heroizm, stoicyzm, e, poświęcenie, takie samo poświęcenie i e, też przełamywanie ego. Także w Was jest bardzo dużo determinacji, bardzo dużo siły, mm, dyscypliny i e, takiego, powiedziałabym wręcz e, parcia do przodu, ale też tutaj właśnie nam się pojawia ta umiejętność pracy z ego. Zobaczmy, jaką energię wnoszą Wasze osoby w miesiącu październiku. Mamy hedonistę i też mamy ten jasny atrybut, czyli inspirowanie kreatywną energią, żeby cieszyć się życiem, celebrowanie piękna w sobie. Wow, wodniki, szalejecie w tym miesiącu, po prostu powiedziałabym absolutnie. Na razie, <laughs> przynajmniej jeśli chodzi o czytania, które wychodziły wcześniej, to na razie u Was jest najlepsza energia. Dobra, zobaczmy w takim razie, co w przeszłości. Ponieważ tu jest nowa miłość, moi drodzy, może nam się pojawić element przechodni, czyli w przeszłości relacja jakaś negatywna, zamykanie być może i to może dotyczyć dwóch różnych relacji i jednocześnie przejście do jakiejś nowej, więc to też tam miejcie z tyłu głowy. Dobra, przeszłość relacji, wodniki.
Odwrócona siła, odwrócona dziesiątka buław i odwrócona siódemka buław. Moi drodzy, mam poczucie, że ktoś się tutaj poddał. I na razie omijamy tego wojownika, bo ten wojownik jest na teraz, a my patrzymy co w przyszłości, więc yy, to jest oczywiste, że mogą te energie ze sobą nie współgrać. Ktoś tutaj się poddał, ktoś nie miał siły, ktoś nie miał determinacji, było za ciężko, było za dużo, e, nie było nawet siły, żeby e, czy powalczyć, czy walczyć z otoczeniem, czy walczyć z okolicznościami. Um, tu jest też taka trochę wywieszenie białej flagi, słuchajcie, w tych, w tych kartach i w tej energii. Na zasadzie ja nie mam siły. Um, też to nie musi być tylko wasza energia oczywiście, druga strona też miałam wrażenie, że tutaj nie miała jakiejś, jakiejś determinacji, a też ta relacja i ten związek, który nam się tutaj pokazuje, mogła być niezwykle po prostu ciężka i w którymś momencie, albo jednostronna, i w którymś momencie y, trzeba było zadać sobie pytanie, czy warto. Trochę mam takie wrażenie. No to patrzymy, co na teraz. Jaka jest obecna sytuacja? Upsala. No teraz mamy dziewiątka buław w odwrocie, paź buław w odwrocie i mamy siódemkę denarów. Ok, czyli nadal mamy wybrzmiewającą energię, która mówi o tym, że nie mam siły walczyć i nie mam siły zabiegać. Czyli możecie być też w takim momencie przejściowym. Tu się pojawia paź buław. W odwrocie, brak jakiejkolwiek inicjatywy, brak działania, brak chęci do, no nie wiem, zainicjowania czegokolwiek, być może brak kontaktu niektórych z Was. I tu jest siódemka denarów, która może sugerować, że albo zostało w to włożone bardzo dużo czasu, być może była to jakaś dla Was inwestycja wręcz emocjonalna. Też możecie tutaj wykazywać się dużą cierpliwością, albo Wy, albo Wasza osoba. W każdym razie tu jest też taki jeszcze czas długiego oczekiwania, który wybrzmiewa. No ale nie bardzo jest o co walczyć, bo nie bardzo jest jakikolwiek ruch na ten moment. Zobaczmy, w jakiej energii jest Wasza osoba w październiku. Król kielichów w odwrocie. Kochankowie.
Szóstka mieczy i dziewiątka denarów w odwrocie. Ok. Wasza osoba pokazuje mi się jako ktoś, kto nie bardzo ma pole do podejmowania niezależnych decyzji. Może być to związane z finansami, może być to związane z tym, że mm, jest być może wasza osoba obciążona jakimiś innymi zobowiązaniami, albo po prostu słabiej wygląda ich sytuacja finansowa. E, tu też mi się pokazuje niedojrzałość emocjonalna, e, dosyć spora, mm, i em, niezrozumienie w ogóle siebie, czego chcę, o co mi chodzi, co ja czuję, czego oczekuję, też przyblokowanie emocji. Ale tutaj też jest pokazana decyzja o odpływaniu um, od tej relacji, od tego związku ze względu na szukanie spokojniejszego miejsca, e, łagodniejszej przystani, tak, e, spokoju po prostu. Ktoś mógł też wybierać pomiędzy dwiema osobami, um, albo pomiędzy dwiema jakimiś drogami. E, może być tutaj też świadomość, tutaj pojawiają się też energie bliźniaczych płomieni, że mamy bardzo duże przyciąganie, bardzo taką silnie trzymającą nas energię, no ale niestety nie ma właśnie tej determinacji rozpoznania emocjonalnego, które pozwoliłoby waszej osobie przejść przez jakieś wyzwania, które tutaj wymagały być może siły, dziesiątki buław, przełamania tej dziesiątki buław, udźwignięcia tego całego tematu. Więc tak jak mówię, no wasza osoba szuka spokoju. Może wybrzmiewać to w różny sposób. Może to być osoba, która no, ucieka w pracę, która gdzieś tam wyjeżdża częściej, bardziej się izoluje, albo po prostu w ogóle energetycznie odchodzi od relacji. W dziewiątce denarów odwróconej, e, tak jak wspominałam, jest taka zależność też, jeśli chodzi o decyzję, ale to też może być karta, która wskazuje, że wasza osoba nie jest stanu wolnego. E, to dla niektórych z Was, czyli, czyli ktoś tam po prostu jest. E, albo też osoba, która ym, nie bardzo chce dać sobie, nawet bym powiedziała, taką przestrzeń na bycie singlem, czy bycie osobą samotną, czy taką gotową do wejścia w, związ- w związek z taką otwartością emocjonalną. No dobrze, to zobaczmy w takim razie, jaki jest możliwy wynik dla Was.
Paź denarów w odwrocie, rycerz kielichów, piątka kielichów. Moi drodzy, jesteście w fazie, w przyszłości oczywiście, bo to mamy w wyniku, w fazie opuszczania z wdzięcznością, ale opuszczania tego etapu, bo paź denarów w odwrocie mówi o tym, że nie możecie tej sytuacji, tej osobie w zasadzie w żaden sposób zaufać, że nie można na tej osobie polegać, mogą się, pamiętajcie, energie odwracać. I tutaj też jest taka potrzeba uzewnętrznienia swoich uczuć. Być może odbędzie się między Wami <clears throat> w tym rycerzu kielichów jakaś emocjonalna rozmowa, która w, w zasadzie, w której zrozumiecie, że mimo tej miłości albo tych uczuć, które one gdzieś tam są, bardziej lub mniej um, akceptowalne i zrozumiałe przez obie strony, mam wrażenie, że jednak tutaj będzie um, pozostawienie tej sytuacji w tyle. I teraz niektórzy z Was, będąc w długodystansowych związkach i relacjach, zdecydują się na ratowanie jak gdyby tej, tej relacji, tej sprawy. Stąd jest nowa miłość, stąd jest spełnienie marzeń, stąd jest bezpiecznie jest dla Ciebie, żeby kochać, bo tutaj rozpoczynacie poniekąd nowy trochę etap i tu jest wyciągnięcie ręki przez jedną ze stron i, i próba, mimo tego, że już dużo zostało stracone, jest jeszcze, są jeszcze uczucia, więc próba odbudowania czy tego zaufania, czy, czy tej możliwości polegania na sobie. Ale osoby, które są w bardzo krótkich związkach albo bardzo skomplikowanych relacjach, możliwe, że zdecydują się na zostawienie w ogóle sprawy w tyle i ruszenie po nowe. No dobrze, to zobaczmy w takim razie, drogie wodniki, wy i październik. Co dla Was w październiku? Przeszłość. Dlaczego mamy te karty? Trójka denarów, Odwrócony głupiec i król denarów. Tak, przede wszystkim pokazuje się tu jakaś osoba ze zobowiązaniami <clears throat> i e, może być to osoba, która, e, z którą jesteście w ogóle w związku małżeńskim albo w stałej relacji, ale może być to też sytuacja trzecia, dlatego że też mamy tutaj e, trójkę denarów. E, Bardzo możliwe, że e, macie albo już zbudowane jakieś fundamenty z przeszłości, albo bardzo możliwe, że pracowaliście gdzieś razem, pracujecie być może nadal. Natomiast tu nie zostało podjęte pewne ryzyko, które było niezbędne, żeby pchnąć sprawy do przodu w przyszłości. Czyli zabrakło te, tej właśnie siły, zabrakło tego ruchu, powalczenia, zabrakło determinacji. Czyli okej, zaryzykujmy, idźmy w to bardziej, idźmy w to głębiej, zaangażujmy się tutaj mocniej. Sytuacja obecna dla Was. Rycerz kielichów, piątka denarów, odwrócony król mieczy. E, mógł być jakiś brak kontaktu i też przestój, e, to niektórych z Was może dotyczyć i pozostawienie w ogóle takiej szansy i sytuacji też w chłodzie. E, czyli ja mam trochę poczucie, że tutaj jedna strona zaangażowała się znacznie mocniej i ona mogła się poczuć odrzucona poprzez brak kontaktu i brak działania, brak zaangażowania drugiej strony. Tu jest też brak istotnych rozmów, komunikacji na takim dojrzałym poziomie. Trochę być może kłótni, jakichś histerycznych działań, um, brak takiego logicznego, wiecie, analitycznego podejścia do pewnych rzeczy, przemyślenia sobie pewnych kwestii na spokojnie. E, także albo mogliście się pokłócić, mogliście przestać, znaczy możecie się gdzieś tutaj kłócić, bo to jest sytuacja obecna, albo możecie nie mieć ze sobą, tak jak wspominałam, kontaktu, ale definitywnie tutaj wybrzmiewa ta energia odrzucenia przez jedną ze stron. No to zobaczmy coś więcej na temat waszej osoby. Ósemka mieczy. Mm. Trójka kielichów w odwrocie. Czwórka denarów w odwrocie. Ok.
Powiedziałabym tak, znowu mamy brak kontaktu, brak pojednania, brak celebracji, brak wyciągnięcia w ogóle jakiejkolwiek ręki, dłoni, inicjatywy. Zastój tu jest kompletny. Znowu sytuacja trzecia nam się troszeczkę pokazuje i w tej czwórce denarów um, w odwrocie jest kompletny, absolutny zastój, um, jeśli chodzi o zmianę. Czyli absolutnie opieram się wszelkim energiom, które chcą zmienić cokolwiek. To jest wręcz takie kurczowe trzymanie się pewnych rzeczy, co też może pić do tej dziewiątki denarów w odwrocie, która nam się tutaj pokazuje, bo ktoś też może być bardzo zafiksowany na sprawach materialnych, może mieć problemy właśnie finansowe. I dlatego też jest tej osobie trudno być może do Was wyjść z jakąś inicjatywą, czy coś Wam zaproponować, ponieważ tu są jeszcze inne ograniczenia bytowe, które mogą mieć wpływ na całą sytuację. No dobrze, zobaczmy w takim razie odnośnie tego wyniku, co tutaj nam pokażą karty więcej. Siódemka buław w odwrocie, as buław, czwórka kielichów w odwrocie. Tu będzie jakaś inicjatywa, będzie jakaś podjęta próba, jakieś działanie, jakaś iskra, która ma to w jakiś sposób ożywić tą relację. Tu jest też zniesienie gardy trochę i takiej nadmiernej ostrożności albo obawy. I też chęć wyjścia z tego zastoju, z tej nudy, z tego um, impa, no, impas to może nie do końca, ale z, z takiej ciszy, czy y, z takiego poczucia, że nic się tutaj nie dzieje. Tylko że ja nie mam takiego do końca wrażenia, że to są wasze osoby, które próbują z tym jeszcze coś zrobić. Ile bardziej trochę mam wrażenie, drogie wodniki, że jeszcze wy być może będziecie próbować tutaj coś zainicjować i coś tutaj uratować. I znowu wracam do tej samej wersji. Jeśli to są długie relacje, to tu jest szansa powalczenia o coś. Jeśli natomiast to są relacje relacje bardzo krótkie, to ten as buław to jest taki, wiecie, taka zaczepka energetyczna. Jest jakiś ruch, jest jakieś podjęcie działania, ale w zasadzie na tym etapie, jeśli chodzi o październik i przy tych energiach, to może być za mało, żeby ruszyć całą relację, żeby ruszyć tą konkretnie osobę. Więc to też może być, jako że as buław często inicjuje coś nowego, kompletnie nowy romans, kompletnie nową osobę, która Was jak gdyby wyprowadzi też z tej energii, z tej sytuacji, w której jesteście teraz. I um, to wydaje mi się bardziej prawdopodobne. Czyli wszystko zależy tak naprawdę od stażu Waszej relacji. Weźcie y, oczywiście to, co rezonuje, co, co czujecie, że jest bardziej Wasze. Ale y, mam wrażenie, że duża część wodników y, pójdzie w kompletnie nową relację. W coś, co w ogóle Was uskrzydli i poniesie Was y, w innym kierunku. No dobrze, moi drodzy, to wszystko, co mam dla Was na miesiąc październik. Dziękuję Wam bardzo za bycie, za słuchanie. Niech się dzieje, niech się darzy. Wszystkiego dobrego, kochani. Standardowo widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia.